Ha, no, musi pan przyznać, że tym razem Donald Trump odniósł wielki sukces negocjacyjny.
Jaki?
Będzie mecz hokejowy U S A Rosja.
Gdzie, kiedy?
Szczegółów jeszcze nie znam, ale nie one są ważne. Ważne, że będzie mecz międzypaństwowy na wielkim stadionie. Będą go oglądać tłumy.
Ciekawe, w Moskwie czy w Waszyngtonie?
Wszystko jedno.
Nie wszystko, bo to istotny szczegół, czy na mecz w Ameryce przyjeżdżają kibice z Rosji, czy na mecz w Rosji przyjeżdżają kibice z Ameryki.
A co za różnica?
Kibice amerykańscy po meczu popiją, pojedzą kawioru i wrócą do Ameryki, a kibice z Rosji zostaną w Ameryce, osiedlą się, bo teraz można za duże pieniądze.
Populacja się zwiększy.
O piątą kolumnę.
Pan przesadza. Na mecz polecą miłośnicy sportu. O, trzeba już zacząć się starać o miejsce na trybunie honorowej dla pana prezydenta Dudy.
I dla kandydata Nawrockiego.
Tak. Nie. Dla kandydata Nawrockiego nie trzeba, bo kandydat Nawrocki ma przecież takie kontakty w kręgach gangst... i kibicowskich kręgach, że, że jak zechce, to będzie miał bilet na miejsce lepsze niż Trump i Putin, którzy pewnie siądą obok siebie. Jak myślisz?
No pewnie.
Gorzej z wynikiem meczu. Dużo wcześniej będą musieli obgadać, żeby nie było niespodzianek.
W takich meczach na ogół ustala się, że będzie remis.
Ale Donald Trump lubi negocjować. Już widzę, jak na początek zagra wabank, zaproponuje Putinowi przewagę, no nie dwóch, a, a może trzech, bramek pod koniec trzeciej tercji.
Czterech! I co z tego będzie miał?
No to co zawsze. <laughs> Nie zauważył pan, on na początku negocjacji zawsze usypia Putina, obłaskawia, znieczula, wyrabia w nim przekonanie, że na wszystko się zgodzi, a potem jak nie łupnie.
Dotychczas nie łupnął.
Też mówię, nie łupnie.
Najwyższy czas, żeby się lewactwo przyzwyczaiło.
To pan jest za Trumpem czy za Putinem?
Nasza formacja ma jedno marzenie, na razie niespełnione. Nas by urządzał Władonald Trumputin.